Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly Plus. Dzisiaj po raz kolejny teleturnieje Polsatu, które miały co naj-, co najmniej jedną wersję zagraniczną. Tą oto siedemnastkę znacie już doskonale. No a dzisiaj sprawdzimy, które z tych teleturniejów były obecne w telewizji amerykańskiej. Rynek amerykański jest uznawany za jeden z najtrudniejszych, o ile nie najtrudniejszy na świecie. E, pięć głównych sieci: N B C, C B S, A B C, Fox i D-, i C W, a także, e, s-, ponad dwieście rynków lokalnych. No i mnóstwo różnych teleturniejów. Telewizja kablowa, cały kanał Game Show Network. No a na tych wszystkich kanałach były również takie tele-, teleturnieje, które swoje polskie wersje miały lub mają emitowane na antenie telewizji Polsat. A teleturnieje te to The Hollywood Squares, czyli dziewięciu wspa-, wspaniałych, Card Sharks, czyli rekiny kart, Power of Ten, czyli strzał w dziesiątkę, Le's Make a Deal, czyli idź na całość, Russian Roulette, czyli rosyjska ruletka, Family Secrets, czyli sekrety rodzinne, The Moment of Truth, czyli moment prawdy, The Pyramid, czyli piramida, Greed, czyli chciwość, czyli żądza pieniądza, Cash Cab, czyli taksi kasa, Deal or No Deal, czyli grasz czy nie grasz, oraz It's Your Chance of a Lifetime, czyli życiowa szansa. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla telewizji amerykańskiej względem telewizji Polsat wynosi siedemdziesiąt i pięćdziesiąt dziewięć setnych procent. Imponujący wynik. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym współczynniku Dolly Plus. Cześć!